Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym daily odcinku u mnie na kanale z Albiona. No i dzisiaj troszeczkę inny odcinek, pierwszy u mnie taki na kanale. Pogadankowy, można tak to nazwać, takie odcinki po prostu tak nazywam. I to będzie omówienie o tym, co planuję na następny sezon, który rozpoczyna się za pięć dni, znaczy sześć dni w sumie, bo to jeszcze dziewiętnaście godzin i jakie będę miał plany, żeby w tym sezonie coś zrobić. Tak postanowiłem, że po prostu co sezon e, będę po prostu takie, taki materiał wrzucał e, i starał się to spełnić. E, no pierwszym taki, i pierwszą taką rzeczą, którą będę chciał na pewno w tym sezonie osiągnąć, to będzie maksymalne tutaj milion pięćset tysięcy potęgi, e, bo za każdym razem gdzieś kończyłem tutaj na czterysta, na pięciuset, sześciuset pięćdziesięciu, gdzieś na tych nagrodach, ale nie udawało mi się te półtora miliona wbić, ani miliona. Więc w tym sezonie postaram się po prostu to dobić. Oprócz tego e, będę chciał podobijać na pewno e, trzy setki albo cztery setki e, na buzdyganach, trzy setki na e, włóczniach i na pewno cztery setki albo nawet i siedem setkę na sztyletach. To postaram się dobić. No i też na pewno będę chciał bardzo dużo w tym sezonie zająć się craftem buzdyganów um, oraz, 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 oraz będę chciał um, podobijać sobie w miarę sporo, e, jeżeli chodzi o ubiór i na pewno siedemset dobić na kurtkach, jak i siedemset na kapturach i też siedemset na sandałach. Oprócz tego troszeczkę bardziej się zająć e, moją ekonomią i powrócić do też czarnego rynku, jak no i też samym craftem, to co wam mówiłem. E, poprzeglądać wszystkie bronie, potestować każdą broń, e, jakąkolwiek speckę na nich nabić, żeby po prostu nimi pograć, potestować sobie i sprawdzić e, bronie, których jeszcze nie sprawdzałem. E, buildy, troszeczkę więcej polatać po mistach, no i w miarę raz po raz corruptedy e, zagrać, jak i Hellgate'y. No i to myślę, że by było wszystko z tych rzeczy, e, które bym chciał po prostu w następnym sezonie dobić. To wiem, że brzmi tak, o to dobić, to dobić, to dobić, no ale będę się starał z całych sił, żeby to wszystko zrobić. Sobie zapiszę wszystkie rzeczy, które wymieniłem tutaj. Zapiszę to sobie i po prostu będę sobie odhaczał. I taką listę wam pokażę w następnym materiale, jak sezon się zakończy, i wtedy będę nagrywał kolejny taki materiał.
No i to by było na tyle dzisiaj. E, troszeczkę krótszy materiał, no bo co tu więcej się rozwodzić nad tym. Jeżeli chodzi o statystyki, trzysta trzydzieści milionów. Co do łącznej, łącznego fejmu, nie wypowiem się, ile dobiję przez ten sezon, ponieważ w sumie nigdy się nie interesowałem, ile przez jaki czas dobijam tego fejmu. Po prostu raz po raz spojrzę, że o, mam dwieście milionów, o, udało mi się dobić dwieście pięćdziesiąt, o, przekroczyłem trzysta. Raz po raz jedynie spojrzę na to. Będę chciał też powrócić do w miarę częstego, chociaż nie aż tak jak kiedyś P K, bo tak jak było kilka odcinków z rzędu z Hellgate, z highlightów z P K, bądź Corruptedów, tak po prostu teraz troszeczkę ich nie było i będę chciał powrócić do tego, żeby chociaż dwa, trzy w tygodniu były. To by było na tyle dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo. Do usłyszenia jutro. Cześć.